Czy wiesz, że wygląd przekłada się na dobre zarobki i pozycję społeczną? To nie jest żart. W dzisiejszych czasach, jeśli chcesz być odbierany jako osoba kompetentna, zadbana, jako osoba, która zasługuje na awans, ma aspiracje towarzyskie, dobry wygląd jest niezbędny. I nie chodzi tu o przerysowane rysy twarzy, duże usta. Chodzi o to, żeby wyglądać na zadbaną, zadbanego i estetycznego, czyli proporcje twarzy, żeby były odpowiednie, jakość skóry, żeby była zadowalająca. To wszystko jest wymóg dzisiejszych czasów dla nowoczesnej kobiety, nowoczesnego mężczyzny. Możemy z tym dyskutować, ale podświadomie każdy czuje, że lepiej jest wyglądać dobrze niż źle. I szczególnie zabiegów medycyny estetycznej unikają mężczyźni, którzy boją się feminizacji, boją się przerysowania, boją się bólu. Otóż w dzisiejszych czasach gabinety medycyny estetycznej mają propozycje również dla mężczyzn. Jest taki dość konkretny, krótki i mało inwazyjny zabieg dla mężczyzn, który polega na złagodzeniu groźnego wyglądu, kiedy likwidujemy lwią zmarszczkę i dbamy o jakość skóry, nawilżając ją i poprawiając kondycję fibroblastów odpowiedzialnych za produkcję elastyny i kolagenu. Czyli robimy na boczną część twarzy, okolice oka, okolice ust, tak zwany hydrobalans, tu praca z kwasem hialuronowym i neuromodulatorem wygładzamy zmarszczki, które powodują, że mężczyzna wygląda na zagniewanego. Ta procedura trwa pół godziny, może 40 minut. Gwarantuję, że przeżyje ją mężczyzna nawet najbardziej obawiający się igły. Efekty są na kilka miesięcy, więc zachęcam do takiego podejścia do lekarza medycyny estetycznej, które cechuje się zaufaniem i otwartością na propozycje, żeby nie podchodzić do nas jak do jeża. <laughs> Także zapraszam, bo wygląd ma znaczenie.